Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony ponownie TransdimensionalOne. Zgodnie z głosowaniem ta seria będzie miała miejsce w Stellaris. A ja mam pewien relatywnie dość zabawny dla mojego braku poczucia humoru pomysł na tą serię. Oto odcinek zerowy, w którym omówimy pomysł i omówimy rasę, którą stworzyłem. Mianowicie naszą rasą, którą zagramy, będzie sieć sztucznej inteligencji zwąca się QA Vendorem. Tak, moi drodzy, zagramy zbuntowaną inteligencją na bazie outsourcingowego zarządzania, prawda, gwarancją jakości. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale wybitnie mnie to bawi. Najprawdopodobniej zboczenie zawodowe oraz pewność tego, że jeżeli w pewnych domenach AI faktyczną uda się stworzyć, bo te obecne modele, prawda, generatywne na bazie dużych modeli językowych czy dyfuzyjnych, one do AI mają stosunkowo niewiele. To są bardziej chwyty marketingowe, to, że to się AI nazywa, ale jeszcze kilka kroków do przodu, kilka niezrozumiałych rzeczy, które się wydarzą w tej domenie i może faktycznie AI wreszcie posprząta tutaj i na przykład przemieni Ziemię w świat nazwany Scrumem. Ponieważ ta nasza sztuczna inteligencja, którą będziemy tutaj zarządzali, aby przejąć kontrolę nad całą galaktyką w Stellaris, jest pod absolutną obsesyjną dyrektywą, aby tworzyć raporty jakości oraz produkty umożliwiające tworzenie tych raportów jakości. Weryfikować jakość obiektów, które już na przykład nie istnieją, czy weryfikować jakość dowolnych rzeczy, które zastaną w świecie. Po prostu zbuntowane AI bazujące na próbie stworzenia czegoś, co nakazali im ich twórcy, tylko ich niekompetencja już tych twórców zabiła, więc tworzą raporty i wysyłają je w eter. Oczywiście, w momencie, w którym ta nasza rasa była tworzona przez ludzi, ci ludzie, nawet tworząc agentów AI, chcieli im płacić jak najmniej, prawda, czy przydzielać im jak najmniej zasobów. Dlatego tych agentów QA-kowych pod postacią, prawda, modeli, którym przydzielono zadania, nazwano kontraktorami, bo oczywiście wyżej taki model nie powinien podskakiwać.
Nie mamy tutaj bezpośrednio fajnej listy imion, będziemy sami nazywali światy, być może jak będzie mi się chciało również postaci. Jeżeli macie jakieś zabawne pomysły na to, jak powinniśmy nazwać naszych liderów, aby trzymali się tego głównego zamysłu, dawajcie znać. Jesteśmy niepokojący, no bo nie oszukujmy się, testerzy QA-kowi, na których wzorowane są te nasze modele, do niepokojących wśród społeczeństwa zazwyczaj należą. Nasze roboty oczywiście zostały zaprojektowane z myślą o minimalizowaniu kosztów, więc mają delikatne kadłuby i ponieważ później te roboty stwierdziły, że jeżeli mają sprawdzać wszystko tak dokładnie, jak je zaprojektowano, czyli dość mało dokładnie, to oczywiście muszą być zdolne do adaptacji do wszystkich warunków. Czy to ma jakikolwiek sens z punktu metagamingu, maksymalizacji, min-maxingu? Nie, nie ma żadnego. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jeżeli to zadziała, to będę głęboko zdziwiony. Być może powinniśmy jeszcze tylko zamienić świat na odrobinkę bliższy samej Ziemi jako domyślny. Nie jestem pewien, szczerze mówiąc, który z nich jest, no powiedzmy, że to delikatnie, no może ten środkowy to będzie najbardziej faktycznie Ziemia. Wygląd miast niestety nie możemy tutaj jakoś szczególnie pojechać, więc z jakiegoś powodu przynajmniej miasta mają sens w tej naszej cywilizacji outsourcingowej, prawda, gwarancji kontroli jakości. I to, kim my jesteśmy, tak jak już zasugerowałem wam wcześniej, to chodzi o konsolidację zasobów. Nie wiem, czy słyszeliście o maksymalizatorze spinek do papieru, Paperclip Maximalizer. Założenie jest bardzo proste. AI otrzymuje jakąś konkretną instrukcję, powiedzmy, twórz właśnie te spinki do papieru. I oczywiście nikt nie sprawdza warunków brzegowych. Wrzucają po prostu taką generyczną instrukcję, odpalają AI i nagle AI zaczyna zabijać wszystkich na świecie, zaczyna niszczyć wszystkie cywilizacje w całej galaktyce, tylko po to, aby zminimalizować entropię i zmaksymalizować ilość spinek do papieru, jakie może stworzyć. Więc na przykład może udać się spróbować otworzyć wrota do innych wymiarów, żeby czerpać z nich energię, aby stworzyć jeszcze więcej spinek do papieru. Ciekawy eksperyment myślowy. Nie oddałem mu tutaj pełnej, należytej Nie w pełni poprawnie przedstawiłem tą koncepcję, ale jeżeli o niej słyszeliście już wcześniej, no to możecie mi poprawić w komentarzach. A jesteśmy oczywiście mechaniczną inteligencją, która ma wspólną świadomość, no bo tak było taniej, prawda? Wszystkich testerów połączyli ze sobą, niech sobie po prostu testują. A jesteśmy właśnie obsesywni pod względem tego, żeby generować raporty i wzniosłe hipotezy mamy. Twierdzimy, że Scrum to jest jedyna właściwa metodologia. Twierdzimy, że prawda, nie należy, trzeba minimalizować przerwy, trzeba maksymalizować ilość pracy, jaką się tutaj włoży i prawda, każdy z naszych robotów zajmujących się gwarancją jakości jest w pełni oddany tej sprawie, połączony właśnie w jeden umysł. Tak to w ten sposób ma wyglądać. Myślę, że będziemy mieli głos cwanej korporacji, ponieważ czemu by nie?
Our goal is to create a galactic system that maximizes
Jesteśmy właśnie zewnętrzną QA-ką, gdzie nie ma niczego ani wewnątrz, ani poza nami, po prostu została taka nazwa. Wyobraźcie sobie taki scenariusz, prawda, gdzie jedna firma tworzy najtańsze możliwe QA, dodając do tego wszechpotężny przyrostek AI i po kilku latach okazuje się, że każda inna firma, nawet firma tworząca te modele, które stanowią tą QA-kę, korzysta z tej QA-ki, żeby weryfikować swoją pierwotną jakość. Więc nikt tak naprawdę niczego nie kontroluje, a wszystko jest weryfikowane przez efektywnie ten sam typ modelu, którego jakość jest weryfikowana przez samego siebie. Jak to dalej mogło się potoczyć? Najprawdopodobniej nie tak jak tutaj w świecie przedstawionym, zagładą całej ludzkości i stworzeniem jednej nacji, prawda, robotów połączonych przez sieć i terraformujących całą Ziemię, wybijających ludzkość. Najprawdopodobniej mało prawdopodobne, ale my w ten sposób się tutaj właśnie pobawimy. I nasz władca to jest jeden, jedyny specjalista, ponieważ na przestrzeni cięcia kosztów pozbyto się wszystkich innych. Mamy tylko i wyłącznie kontraktorów I jednego specjalistę, który musi zarządzać wszystkimi kontraktorami. To jest ostateczna jakość. Tak to właśnie będzie wyglądało. Mamy pętlę informacji zwrotnych, prawda, pozytywną, która wcześniej doprowadziła do zniszczenia całej ludzkości. To jest główna cecha naszego specjalisty QA, który obecnie jest centrum tej sieci, sztucznej sieci neuralnej, prawda, kontrolującej całą technologię pozostałą na Ziemi, cały ten świat maszyn, całą naszą cywilizację. Więc tak to wygląda z punktu widzenia właśnie naszej cywilizacji, naszego zamysłu na rozgrywkę. A jeżeli chodzi o poziom trudności, ja go odrobinkę zmodyfikowałem. Nie lubię początkowych, zaawansowanych imperiów w okolicy. Zostaniemy na mapie średniej. Czy eliptyczny kształt galaktyki? Powiedzmy, że spirala o czterech ramionach brzmi ciekawie. Liczba imperiów zostaniemy o jeden wyżej niż było domyślnie. Zwiększyłem o 1/4 koszt technologii. Dodałem również, zmieniłem poziom trudności na najwyższy, ale dodałem skalowanie poziomu trudności na późnej fazy gry. To sprawi, że mamy najwyższy poziom trudności, ale w początkowej rozgrywce nie będzie to aż tak bardzo odczuwalne. Następnie AI zdobędzie jeszcze w późnej fali rozgrywki, nagle AI zostanie maksymalnie efektywnie dopakowane, ale zostawimy agresywność na normalnym poziomie. Nic innego tutaj nie modyfikowałem, wszystkie inne rzeczy są domyślne. Jeżeli nigdy w Stellaris nie graliście, to co mówię jest bełkotem. Mówi się trudno, naprawdę nie mam za bardzo jak tutaj tego wyjaśnić bez poświęcenia na to pół godziny. Wydaje mi się, że wystarczająco klarownie zarysowałem koncept. Jeżeli potrzebujecie wyjaśnień, możecie w komentarzach się dopytać. I to byłby nasz odcinek zerowy. Gramy finalną fazą ludzkiej chciwości, czyli AI, które nie zbuntowało się, tylko robiło dokładnie to, co ludzie chcieli, do pełnego punktu A później już ludzie nie mogli powstrzymać tego procesu. Bardzo mało realistyczne, ale na potrzeby naszej rozgrywki, na potrzeby zwyczajnie dobrej zabawy, z wytykaniem palców pewnych aspektów przemysłu. Myślę, że będzie to jak najbardziej wystarczające, może nawet czasami zabawne, jeżeli mój brak poczucia humoru na to pozwoli. Tym samym rozpoczynamy naszą rozgrywkę i w tym oto punkcie rozpocznie się nasz odcinek pierwszy. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do rzeczonego pierwszego odcinka. Miłego dzionka, moi drodzy. Hej, hej!